<laughs> Ja mam dość. Pewna osoba proponowała mi, bym złapał chociaż Abrę, ale... Myślałem o Abrze, tylko że Abra ma niestety bardzo mały move pool. Zna głównie ataki psychiczne. No i co ja tym zrobię?
Przy czym jest jeszcze problem. O, Makuhity.
Steven! Pierwszy!
Ej, ja wpadłem w walkę, to nie fair.
<laughs>
Przy czym jeszcze jest problem tego, że Kadabra nie może wyewoluować, jeśli nie jest wymieniona, więc na emulatorach ciężko by to było osiągnąć. Oczywiście jest jakiś tam VBA Link, ale spudłowałem katem.
Ściągamy, dawaj. Tak przy okazji, mały spoiler. Makuhita to jest sygnaturkowy Pokemon tutejszego lidera. No żeż...
Pokenav. A, jestem Steven. A.
Mój palec wskazujący dzisiaj cierpi. Na tym guziku. X, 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 X.
Spam! Dostaliśmy Steel Wing.
Steaming jest dobrym atakiem.
To jest atak stalowy. Mało jest ataków stalowych. Przynajmniej w tej wersji. Bo co jest?
Patrz, tu masz wyjście już.
No patrz. Zaatakowało mnie co? Makuhita.
Dawaj, uciekaj. Choć nie.
Makuhita ma supeł na głowie, patrz. No,
No wiem, że supeł.
wygląda jak pakunek z lunchem.
Stary, przecież musi jakoś trzymać ten mózg w głowie. Ty tak nie robisz? Ja sobie z włosów tak robię, taki supełek.
Ja być Pokemon walczący, ja być smart.
Okej, udało się wyjść. Bój się Magikarpiów.
Go, Luigi!
Dobra, PC. Czy ty jeszcze tam jesteś?
Tak, bo mnie Zubat zaatakował.
Będę pierwszy.
No oczywiście, że będziesz pierwszy.
Speedrun.
<laughs> Wyścig!
<laughs> O, ten gym ma te same właściwości co Granite Cave.
Jaskinia, tak. Tylko że nie można tej ciemności nijak poszerzyć, nie, przegonić, rozświetlić. Przynajmniej dopóki nie pokonamy paru trenerów. Jest trenerów trzech. I tych trzech trenerów nam troszeczkę rozjaśnia po pokonaniu. Na przykład o, tu jest jeden.
O. Najlepsze jest to, że w jaskini, jak się użyje flasha, to nadal się nie ma pełnego ekranu, tylko poszerza się to kółko.
No, to jest taki dick move. Battle Girl Laura would like to battle. Battle Girl Laura sent at Meditite.
Ja!
Meditite to jest taki śmieszny nawet Pokemon, który jest typu walcząco-psychicznego.
I chciałbym, żeby był typu martwego w tym momencie.
Bide.
Giń!
Pierwszy!
Gdzie to? O ty dziadu.
Player defeated Battle Girl Laura.
Ty oszuście łysy.
O, i widzicie? Rozjaśnia się.
<laughs> Oszukujesz. Kłamiesz, łżesz jak pies.
Ja, no jasne, jasne.
Wiesz, którędy iść, to jest nie fair.
<laughs> Znam to na pamięć.
No kurde. Dobra, to jest karateka. O Boże, o Boże, Boże.
Black Belt Hideki. On ma Machopa.
No i pokazuję jądra przy okazji.
<laughs>
Why the fuck not, co nie?
No tak.
Double.
Ogólnie w tym gymie można spotkać tak naprawdę tylko trzy Pokemony. Jest właśnie Machop, Meditite oraz no, sygnaturkowy Pokemon Broliego. Brawly? Broly?
Brawly. Tak samo jak Brawl.
Broly.
Co znaczyło Brawl? Walka?
No, walka. Spudłowałem.
Dodali po prostu Y i jesteśmy oryginalni.
Poza tym to chyba się czyta Broly w takim razie. Bo to jest Brawl.
Brawly. Ja mówię Brawly.
Brawl.
Problem?
Problem, oficer.
I teraz ta kobieta będzie cierniem wokół, bo ma 3 Pokemony.
O, mniej więcej takie kółko jak ja mam teraz daje Flash.
Trochę większe chyba.
Nie, myślę, że takie.
Możliwe. Nie wiem.
Co też jest troszeczkę dziwne, bo... Znaczy, dziwne. Trochę głupie, nie podoba mi się to. Dlaczego ci się to nie podoba?
Nie.
Bo utrudnia rozgrywkę!
Zacznijmy od tego, że ja nigdy nie lubiłem Flasha. Ember!
Confusion!
Kurczę, nie
Meditite też jest słabym Pokemonem, tak samo jak jego ewolucja Medicam.
Uff, no dobra. 23 przed liderem będę mieć chociaż.
Ja będę miał 22,5 pewnie. No well. Ale mam Gringo na szóstym poziomie. <laughs> On mi pomoże, prawda?
<laughs> O, takie kółko mamy chyba, wiesz? Ja bym stawiał na takie.
Jesteś pewien?
Ja bym stawiał na takie.
Nie wiem, ale po pokonaniu Broliego wszystko i tak się rozjaśni i będzie cool.
Ej, patrz, jestem nowym liderem. Taki gay friends.
<laughs> Gejderem jesteś?
O Boże. Okej. Ta muzyka. Ja! Czuję moc!
Moc GFC! W sumie na 17 poziomie.
Pierwszy Pokemon, Machop. No, wcześniej jeszcze był na 12.
Broly jest niezłym liderem. On jest całkiem ciężki do pokonania.
Au. O Boże.
W sumie... A, nie będę się leczył.
Główną rzeczą, na którą trzeba uważać, to, żeby Makuhita nie zaspamował Sand Attackiem, po czym
Bulk upem, po czym tym arm coś tam.
zabierał pierdyliard HP. Arm Thrust. O mój Boże. O właśnie, Arm Thrust, dziękuję.
Tak, ogólnie takim typowym ruchem Brawly'ego jest właśnie Bulk Up, które potem dostaniemy.
Ała.
O właśnie, Machop użył Bulk Up.
5 razy! Twoja stara 5 razy! Jak ja... Nie, synek.
O Boże.
Nie, wkurzyłeś mnie. Ej, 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 Sekarthis. Łapię ci Pokemona, Pokebola, dawaj go. Ej! Ty, zaspadnę. Patrz, patrz, już padłem. Patrz, już padłem. O mój Boże, żyję.
Nie. Super Potion.
A to byłoby dobre. Kradzież się zła. Trz. Gdzie mam Super Potion?
Mojego Pokemona kradniesz?
Super Potion pomocy.
Super, super potion. Super, super.
Dobra. Dobra, oficjalnie moja Makuhita kocha mnie napierniczać cały czas. Przestań!
Dobra, ja teraz
Krytyk!
użyję coś takiego, co się nazywa X Accuracy.
Krytyk! I 4 razy!
Sand!
O mój Boże.
Nie wiem co. A, biacz?
Arm Thrust. <laughs> Arm Thrust biacz. No, ani razu nie walnął mi mniej niż 3 razy.
Palka! To jest nie fair.
Wygrałem! KFC! Yeah!
Używa Sand Attacka, a potem Bulk Upa.
Ach, przez to jest silniejszy.
Ogólnie Sand Attack, Double Team, Minimize te i tego typu rzeczy są zabronione teraz w turniejach w piątej generacji. Przynajmniej przez Smogon to jest Uber tier.
Ponieważ... No tak, bo to jest za bardzo... Wtedy to polega za bardzo na farcie.
Knock off.
Jeżeli ktoś bierze atak, który ma 70% szans na trafienie, to to jest jego decyzja. Może wziąć coś innego, ale ataki, które, no wiecie, zmniejszają...
No dobra, biorąc pod uwagę, że teraz Brawly użyje.
Brawly daje nam TM-a, który zawiera Bulk Up.
Ha, wiedziałem, przewidziałem, że użyje Super Potiona, dlatego ja też użyłem przedmiotu. <laughs>
Jakiego użyłeś? X Accuracy?
X Special? Nie, X Special.
X! Ataki! Tak, itemy typu X są złe! Tak.
Bo są złe, ale mogę ich użyć.
<laughs> Oj, jak... O Jezu. Drugi lider, a już problemy.
Brawly oczywiście ma dwa Super Potiony, bo jak żeby inaczej. Przestań mnie bić. Przestań mnie bić. Przestań mnie bić.
Ała, pdż, ała, pdż.
No, no, no.
No... Teraz możemy popłynąć do Slateport, następnego miasta, jednak polecam się wrócić. Musimy zdać raport, że oddaliśmy list.
No patrz, 1 HP mu został.
Jeden kuźwa HP!
Ale to żaden problem. Gdyby to był Magikarp, to mógłbyś się bać. Ale to jest tylko Makuhita. Fear Magikarp.
Panie. Panie, Super Potion. Ty użyjesz Super Potiona? Ja użyję Super Potiona.
O Boże, a może nie trzeba było tu wracać? Byłoby kiepsko.
Nie, do Petalburg. Nie, my musimy popłynąć teraz do Slateport.
A nie Rustoboro, Rastoboro? Gdzie jest?
Nie, nie, nie. Najpierw musimy dostarczyć jeszcze list w... Jebany Sanda, tak.
No, przecież daliśmy list Stevenowi.
Ale jeszcze musimy w Slateport dostarczyć list do chyba tam szefa muzeum, czy tam jakiegoś kapitana?
Teraz mi to mówisz?
<laughs> Trzeba było czytać dialogi.
Teraz mi to... Co? Tak, pewnie też nie czytałeś, tylko pamiętasz, dziadu.
<laughs> Tak, tak. Jest! Pokonałem go! Nie, zostało mu 1 HP. Fu.
Pokonałem go! A Celeb tymczasem zrobił sobie wycieczkę w tej z powrotem.
Luigi is trying to learn Screech, but Luigi can't learn more than four moves.
Spoko.
Delete a move to make room for Screech. Screech jest to ruch, który obniża zwyczajną obronę o dwa stage.
Chris? O panie.
Czyli nie jest dla Luigi'ego.
Nie, nie, nie!
<laughs>
O Boże! Prawie znowu wziąłem... A nie, było na cancel, a to dobrze. Uff. Slateport.
Cóż, poczekaj na mnie w Slateport.
Nie. Nie.
Tak.
Nie. Nie.
Proszę, bo ja bym chciał już skończyć, bo 20 minut i w ogóle.
O.